Siemanko, siemanko, odpalając pierwszy raz FC26 na PC-cie, na pewno zauważyliście duże spadki FPS-ów, czy to w menu, czy to już w samej grze. Tak więc na samym początku warto zmienić kilka rzeczy w ustawieniach graficznych, jak i w interfejsie, żeby przyspieszyć działanie gry. U mnie w tej chwili wszystko działa bardzo, bardzo dobrze, bardzo szybko, bez żadnych ścinek, tak więc pokażę Wam, jakie mam ustawienia u siebie. Oczywiście każdy może mieć inny sprzęt, inny komputer, inną kartę graficzną i tak dalej, i tak dalej. Tak więc kilka rzeczy będzie trzeba dostosować po prostu do swojego sprzętu. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Potrzebujesz monet do FC26? Jeśli tak, to wbijaj na u7buy.com. Tylko tutaj kupisz monety szybko, tanio i bezpiecznie. U7buy ma świetne recenzje od graczy z całego świata. W dodatku obsługa klienta działa 24 godziny na dobę, a korzystając z kodu KLIP podczas zamówienia otrzymasz dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od zakładki wyświetlanie. Tutaj mam pełny ekran i u mnie to działa dobrze, aczkolwiek jeżeli po tych wszystkich ustawieniach cały czas będziecie mieli jakieś problemy, możecie spróbować zmienić na bez ramek. Czasami to pomaga, ale jeżeli będzie Wam działało na pełnym ekranie, to jednak zalecam mieć pełny ekran. Format rozmiaru 16:9, bo to jest zależny od rozdzielczości ekranu. Oczywiście jeżeli macie większą rozdzielczość, to format obrazu również możecie sobie zwiększyć bądź zmienić. Ja mam monitor 24-calowy i takie ustawienia są po prostu dla mnie najbardziej optymalne. Częstotliwość odświeżania to już w zależności od tego, jaki macie monitor. Ja mam właśnie taki, który ma maksymalnie 144 Hz odświeżania, tak więc takie mam ustawione. Ograniczenie liczby klatek na sekundę nielimitowane, VSync wyłączony, resztę ustawień wyjściowych, tak? Dynamiczne skalowanie wyłączone i to też zostawiamy po prostu tak jak jest. Następnie grafika. Jeżeli chodzi o ustawienie grafiki, ja mam ustawienie na niską, mimo tego, że mógłbym dać nawet na bardzo wysoką bądź ultra, aczkolwiek na niskiej zauważyłem, że różnica między <laughs> obrazem w niskiej a ultra jest tak znikoma, praktycznie nie da się tego rozróżnić. Uznałem, że ustawię sobie na niską, jakość renderowania niska, pasma włosów wyłączamy całkowicie, bo to jest całkowicie niepotrzebne, jakość trawy niska, jakość kibiców niska, bo kibice nas w ogóle nie interesują podczas gry, jakość tkanin niska, jakość ambient occlusion niska i rozmycie wyłączone. Następnie przechodzimy do zakładki interfejs i tutaj mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo ustawień, także powolutku będę scrollował od góry do dołu, żebyście mogli sobie spokojnie zobaczyć, co i jak jest ustawione. Monitorowanie połączenia to jest opcjonalnie, tak? Ja mam zawsze włączone, możecie to po prostu wyłączyć albo kontekstowe, ja mam zawsze włączone. Wyświetlanie sterowania wyłączone, tablica wyników włączona, informacje pod tablicą wyłączone, przewijanie składów włączone, nakładka technologii Hypermotion, warto to wyłączyć, bo na początku jest to włączone, ale to niepotrzebnie zżera nam zasoby komputera, także warto to po prostu wyłączyć. System miar domyślnie, tablica taktyczna wyłączona, powiadomienia o sugestiach wyłączone, Ikony preferowanej nogi mam włączone, ocena sztuczek technicznych włączona, ikony stylów gry również włączone i powiadomienia o zadaniach UT również włączone. Następnie wskaźniki. Pasek nazwiska włączony plus informacje nad głową, imię i nazwisko. Dzięki temu będziecie wiedzieli, jakim piłkarzem sterujecie, zwłaszcza jeżeli na przykład gracie na daleko odsuniętej kamerze i nie wszystko dokładnie widać, jakim piłkarzem sterujecie, to warto to sobie włączyć. Wielkość wskaźnika. Ja mam na dużą, ponieważ łatwiej mi wtedy przy na przykład oddalonej również kamerze zauważyć, którym aktualnie piłkarzem steruję. Możecie dać domyślnie, wtedy ten wskaźnik nad głową piłkarza jest troszeczkę mniejszy, ale ja mam dużą, no, lubię wiedzieć dokładnie, widzieć, którym piłkarzem aktualnie steruję. Wygaszanie znaczników włączone, wskaźnik pressingu partnera włączony, wskaźnik stylów gry plus również włączony, wskaźnik następnego zawodnika włączony, wskaźnik trudności zależnej od piłkarza wyłączony, wskaźnik ID ja mam po prostu wyłączony, żeby te ID też się nie pojawiało nad głową niepotrzebnie. Następnie mamy wyświetlanie. Kamera podczas cieszynki. Ustawienia domyślne to po prostu będziecie oglądać, jak przeciwnik się cieszy i oglądać jego cieszynkę, a jeżeli uznacie, że nie chcecie oglądać, jak przeciwnik się cieszy i kamera będzie skierowana na waszych zawodników, którzy się raczej nie cieszą, jak stracimy gola, no to ustawiamy tą drugą opcję. Przytrzymaj, aby pominąć włączone, efekty wizualne precyzyjnych podań włączone, precyzyjnych strzałów również włączone, dolne oznaczenie zawodnika pokaż w trakcie, system komunikacji wyłączony, trener ukryj, system pingów włączony. Następnie radar 3D. Kolor użytkownika na radarze biały, rywala czerwony, tak więc ten radar na dole będzie nam wskazywał, którzy piłkarze są nasi. Jeżeli mamy na przykład kamerę przybliżoną i nie widzimy całego boiska, no to ten radar potrafi nam pomóc właśnie w sprawdzeniu, gdzie nasi piłkarze się znajdują na boisku i dobrze, żeby te kolory były właśnie takie, żeby było wiadomo, którzy są nasi. Następnie siatka na bramce, to już jak chcecie, tak? Ja mam napiętą, trójkątną i heksagonalną. Ustawienie dostosowania. Cienie piłkarzy włączone, efekty cienia stadionu to koniecznie wyłączcie, bo będziecie mieli czasami takie problemy z tymi stadionami, że cienie będą gdzieś tam w rogach boiska albo nawet czasami na środku się pojawiają, także te cienie strasznie przeszkadzają, tak więc cienie należy wyłączyć. Efekty graficzne drgania kamery wyłączamy, sceny z kamery POV możemy zostawić włączone albo je wyłączyć, jeżeli nie chcemy oglądać na przykład dodatkowych cutscenek. Ja mam to włączone, bo lubię wiedzieć, czy dostaję żółtą czy czerwoną kartkę.
Ślepota barw. Tutaj zostawiamy te ustawienia domyślne, tak naprawdę nic tutaj nie trzeba specjalnie zmieniać. Cienie napisu wyłączone, tło napisu wyłączone. Tak więc tutaj mamy te wszystkie ustawienia, które również wpływają na to, jak gierka śmiga. Warto wyłączyć przede wszystkim te cienie, to jest przede wszystkim i ten hypermotion przede wszystkim też najlepiej wyłączyć. Ja mam to ustawione w ten sposób i u mnie gra po prostu śmiga jak ta lala. Tak więc mam nadzieję, że u Was też te ustawienia pomogą. Jeżeli pod tym filmikiem będzie przynajmniej 100 łapek w górę, to nagram również filmik o ustawieniach do NVIDII, czyli takich dodatkowych ustawieniach, które również mogą przyspieszyć działanie gry. Tak więc wyzwanie dla Was, jeżeli chcecie dodatkowe ustawienia do PC-ta na NVIDII, to również mogę takie coś nagrać, ale to mówię, 100 łapek w górę jak będzie, to wtedy nagram taki filmik. A na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie ustawień, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć!